Dominik Chromiński, pomocnik Warty Poznań. Powiedz, Dominik, jak nastroje w drużynie przed tym sobotnim meczem w Zdzieszowicach?
Na pewno jesteśmy bardzo zmobilizowani. Jadąc tam, na pewno chcemy tam wygrać, chcemy pokazać kibicom, że jeszcze nic nie stracone, że chcemy walczyć o awans i że jeszcze to jest bardzo możliwe, a nie o spadek. No, od strony prezesa i od strony trenera było trochę gorzkich słów, więc jedziemy tylko po zwycięstwo, po nic innego nas nie interesuje.
Ruch Zdzieszowice ma bardzo udany początek rundy wiosennej. Można powiedzieć, że zasługują na tytuł Rycerzy Wiosny. Wszystkie mecze w tym roku o ligowe punkty zakończone zwycięstwem. Nie będzie łatwo.
No na pewno, chociaż może ja się z tej strony cieszę, że gramy z kimś, kto 3 mecze wygrało. Dlatego, że nie będziemy może faworytami, tak może będzie, że my teraz 1 punkt na 3 mecze, oni 9 punktów na 3 mecze, więc nie będziemy faworytami i może nam to będzie służyć.
Jaką Wartę kibice zobaczą jutro w Zdzieszowicach?
Na pewno bardzo walczącą, bardzo ambitną, chcącą grać w piłkę i strzelającą gole.
Wiemy, że czeka nas bardzo trudne spotkanie. Ruch bardzo dobrze zaczął tą rundę, my natomiast słabo. Także oni są na fali, a my jesteśmy w dołku. No i teraz wiemy, że każda fala kiedyś musi w końcu upaść i z każdego dołka można wyjść. Także liczymy na to, że to będzie już jutro. Nie, trener nie motywował nas jakoś specjalnie. Sami wiemy, że musimy po prostu zacząć zdobywać regularnie 3 punkty po to, aby nadal móc realnie myśleć o awansie. Na pewno Warty skoncentrowanej, zmobilizowanej, <clears throat> zdeterminowanej i charakternej. Myślę, że te cechy będą jutro dominować na boisku i wydaje mi się, że ten zespół, który pokaże tych cech więcej, po prostu zwycięży.